Witam. Nazywam się Małgosia Jęsiak, jestem absolwentką klasy dwujęzycznej w Liceum Plater. Bardzo chętnie opowiem o nauce w Plater i będzie to dla mnie sentymentalna podróż do czasów, które spędziłam w murach tej szkoły. Nauka na tym profilu na pewno utorowała mi uczelnianą ścieżkę edukacyjną. Bardzo duża ilość języka angielskiego oraz wysokie wyniki matur, również tej dwujęzycznej, sprawiły, że bez problemu dostałam się na moją wymarzoną uczelnię, czyli Uniwersytet Śląski i na filologię angielską. Po ukończeniu mojej specjalizacji, czyli tej nauczycielskiej, pragnę uczyć języka angielskiego równie profesjonalnie jak nauczyciele w Plater. Na uczelni wszystkie moje wykłady oraz ćwiczenia odbywają się w języku angielskim, no i dzięki temu, że uczęszczałam właśnie na profil dwujęzyczny, teraz nie mam najmniejszego problemu z tym językiem. Dzięki temu, że miałam również takie przedmioty jak historia, kultura czy literatura obszarów anglojęzycznych, na wykładach radzę sobie z wszystkim bez problemu. Nie bez przyczyny zdecydowałam się na kontynuowanie nauki właśnie na Uniwersytecie Śląskim, ponieważ jako klasa dwujęzyczna w Liceum Plater regularnie uczestniczyliśmy w anglojęzycznych prelekcjach, warsztatach prowadzonych właśnie przez wykładowców filologii angielskiej. Pozwoliło mi się to troszeczkę oswoić z tym uczelnianym systemem i tamtejszą społecznością. No ale o tym na pewno opowiedzą Wam więcej obecni uczniowie profilu dwujęzycznego, a nie ja. Drodzy ósmoklasiści, przede wszystkim nie bójcie się pisać egzaminu wstępnego z języka angielskiego w naszej szkole. Weryfikuje on Wasze umiejętności i pozwoli Wam zostać uczniami tej placówki już we wrześniu. W imieniu całej społeczności Plater zapraszam na dni otwarte, które odbędą się już 12 kwietnia. Do zobaczenia!